Vincent Dubois, wybitny organista katedry Notre Dame w Paryżu, zainaugurował tegoroczny dziesiąty Międzynarodowy Festiwal Organowy imienia Christiana Schlaga w Świdnicy. Koncert odbył się w piątek dwudziestego czerwca w Kościele Pokoju i dostarczył niezapomnianych wrażeń muzycznych.
Dzisiaj gościmy gościa z Paryża, z katedry Notre Dame. Vincent Dubois będzie inaugurował dziesiąty Międzynarodowy Festiwal Organowy imienia Christiana Schlaga. Także widać, że dużo osób się tym zainteresowało. Wejściówki zeszły błyskawicznie. Bardzo się cieszymy, że postać wybitnego organisty z Paryża przyciągnęła tłumy do Kościoła Pokoju w Świdnicy. Ja jestem ogromnie wzruszona i przeszczęśliwa, że po dziesięciu latach budowania festiwalu widać z roku na rok, jak coraz więcej osób interesuje się muzyką organową i coraz więcej jest osób, które lubią tą muzykę, bo mogą ją poznać właśnie tutaj. Publiczność w tym miejscu od początku była dopisująca, wspaniała i bardzo gorąca. Zawsze artyści bisują, zawsze jest wspaniała atmosfera, także cieszę się, że jest na to, na to dziesięciolecie taka kumulacja ogromnego zainteresowania muzyką organową. Przede wszystkim ogrom emocji, bardzo dużo przeżyć, uczuć. Muzyka organowa zarówno potrafi wyciszyć człowieka, jak i rozgrzać do czerwoności. Wiemy, że niektórzy po koncertach muszą jeszcze długo spacerować po parku, żeby się, żeby dojść do siebie. Tak wiele emocji w nich to wzbudziło. Także ta przestrzeń sakralna również potęguje doznania artystyczne, więc to właśnie można doświadczyć podczas koncertów organowych.
So I will play a mix centuries repertoire from Baroque music until uh, contemporary music. Uh, composers like Johann Sebastian Bach and then César Franck, then Louis Vierne. Yeah, it's very exciting. Uh, I'm happy that so many people are coming to, to listen to the organ first. That's the point. I mean, then it makes the organ alive, and then it makes that people will tell other people who are not coming tonight that they should maybe come <laughs> if the concert, they enjoy the concert. Just hope uh, the people will be transported, and I will try to make them transported uh, and to make them going in a mood that's something totally different as, as their um, daily moods. <laughs> So something just yeah, going sort of heaven, if it's possible. <laughs>
Dzisiaj jest wyjątkowy koncert, bo, bo przyjechał organista tytularny Notre Dame. Jest to zupełnie niesamowite wydarzenie na skalę i Świdnicy, i na skalę regionu, więc no, nie mogło mnie tutaj zabraknąć. Muzyka organowa jest wyjątkowa zupełnie na tle muzyki instrumentalnej, dlatego że organy są jak jedna wielka orkiestra zamknięta w małym pudełku, chociaż organy Schlaga w Kościele Pokoju to nie jest małe pudełko, tylko naprawdę duży instrument. I, i przez to odczucia, które można mieć na takim koncercie, są od to są zupełnie skrajne emocje, od e, wzruszenia po e, euforię. E, I ci, którzy takich emocji lubią doświadczać i tak, takich emocji może im brakuje w swoim życiu, no to mogą znaleźć nie, niewątpliwie w muzyce organowej. No i jeżeli przyjeżdża organista tej klasy, artysta tej klasy i takie nazwisko, no to tym bardziej odczucia, które się ma z takiego koncertu, są absolutnie niesamowite.
W tym roku przed nami jeszcze, łącznie z tym koncertem, jedenaście wydarzeń. Oprócz koncertów w Kościele Pokoju w Świdnicy będą koncerty w Wałbrzychu, w Kościele Zbawiciela, w Kościele Aniołów Stróżów, w Kościele Apostołów Piotra i Pawła w Świebodzicach. Koncerty będą się odbywać w czerwcu, w lipcu, we wrześniu, w październiku, a ostatni w listopadzie. A wszystko dokładnie jest opisane na naszej stronie internetowej w w w kropka fundacja dobrej muzyki kropka p l.
No, życzę, życzę, żeby odczucia były intensywne, żeby były pozytywne i żeby każdy znalazł w tej muzyce coś dla siebie i coś, z czym wyjdzie dzisiaj e, ubogacony po tym koncercie. Myślę, że na pewno tak będzie.
Życzę pięknych przeżyć, duchowych przeżyć, emocjonalnych. Życzę też wyciszenia, tego, żeby w tej pięknej przestrzeni Kościoła Pokoju mogli na chwilę odsapnąć, oderwać się od codzienności i po prostu przeżyć coś pięknego.